Pycha. Twarde i pyszne. Vinegre de banano. Ryba. Czy to wygląda jak zwykłe chipsy? Czemu, Aga, kupujesz fasolę? Spicy food. Eco, bio, organic, the best. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam w długo wyczekiwanym haulu z Kostaryki. Wiem, że już minęło trochę czasu, w międzyczasie jeszcze miałam film o mojej super mega nowej książce. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie ym, musicie zobaczyć, bo jest najlepsza na świecie. Mniejsza. Minęło trochę czasu, zanim wróciłam od Kostaryki, z Kostaryki i dzisiaj chciałam wam pokazać wszystkie rzeczy takie fajne, które kupiłam. Będzie zarówno jedzenie, jak i takie pamiątki, ubrania. Ogólnie będzie bardzo dużo kategorii, więc po prostu od razu przejdę do dzieła. Wydaje mi się, że ubrania będą bardzo skomplikowane, więc zostawię je na koniec i teraz skupię się na jedzeniu. Nie wiem, czy wiecie, ale Kostaryka ogólnie słynie z kawy, czekolady i można powiedzieć fasoli i wszystkim, co związane z fasolą. Ale też jest dużo ostrego. Ogólnie głównie się słyszy o kawie i czekoladzie, więc nie mogłam tego nie przywieźć ze sobą. Zacznijmy od kawy. Na Kostaryce jest bardzo dużo farm kawy, ale takich raczej mniejszych, wiecie, takich farm rodzinnych. Jest jedna rodzina, która się zajmuje jedną małą plantacją i oni tworzą własne kawy. My po takich plantacjach jeździliśmy i na przykład tutaj mam jedną z tych kaw. Kupowaliśmy po prostu po danej kawie z danej plantacji i tutaj jest to kawa ziarnista. Kawa ma ogólnie różne stopnie prażenia i ta akurat ma stopień prażenia, jest napisane light, bo jest jeszcze medium i jest jeszcze dark, czy jest takie delikatne, czy średnie, czy ciemne. I na przykład ten dark roast jest bardzo dobry do kaw typu espresso. Light jest taki do, wiecie, typu americano, taki, taka delikatna bardzo kawa, więc to jest jedna z tych domowych i tutaj w ogóle jest własnoręcznie klejona etykieta, własnoręcznie zaznaczana, bo po prostu produkcja jest naprawdę maluteńka. Uwierzcie mi, że te kawy smakują zupełnie inaczej niż kawy, które macie w sklepie, takie nasze jakby, bo one są o wiele bardziej delikatne, a mają więcej smaku, więc ja ogólnie uwielbiam, dlatego kupiliśmy ich więcej, więc to jest kawa numer jeden. Kawa numer dwa jest trochę mniejsza, ale jest też znowu z innej farmy. Wygląda w ten sposób, znowu są tutaj ziarna. Jak widzicie, przy okazji ma też taką fajną etykietę z ptaszkami i to w ogóle jest narodowy ptak, ale nie Kostaryki, tylko chyba Gwatemali. Ale te ptaki są też na Kostaryce, a przez to, że są piękne, to po prostu wrzucają je na opakowanie, bo je widać. Jeżeli chodzi o cenę, tutaj jak widzicie dwa tysiące trzysta ileś tam kolones pomnożone przez pięć, mniej więcej to są złotówki. Czyli niech ja sobie teraz szybko przeliczę. dwa razy pięć, dziesięć, wiem, pięć razy trzy, piętnaście? Okej, dobra, będziecie mieć przeliczenie tutaj, ile to było na złotówki, ale ogólnie tam kawa jest tańsza, a lepsza, w sensie, że nie dostajecie takiej jakości kawy u nas w takiej cenie. O, może tak. Więc to jest kawa numer dwa i to jest akurat medium roast, trochę intensywniejsza niż ta pierwsza. I tu mamy jeszcze trzeci rodzaj, w sensie z trzeciej farmy. Tutaj ogólnie jest kawa premium, wszystkie te kawy są premium, bo jak są właśnie robione z takich małych farm, to są premium, super jakości. I ona też ma, jak widzicie, light roast, też są to ziarna. Najlepsza kawa jest taka, kiedy możecie zmielić ziarna przed samym zaparzeniem, bo ona ma wtedy najwięcej aromatu. Więc y, mamy z trzech różnych farm kawy. I jeszcze z jednej farmy kupiliśmy parę rodzajów, w sensie i medium roast, i light roast, żeby jak gdyby mieć do wyboru. Więc kawa to jest obowiązek na Kostaryce. I zostając przy kawie, bo wokół kawy kręci się świat na Kostaryce, przejdę teraz do napoju, który nie jest kawą, ale jest z kawą. Nie wiem, czy widzieliście, ale słyszałam, że podobno to gdzieś można dostać w Polsce. Jest to, słuchajcie, cola, która ma w sobie kawę, jest napisane con café, czyli jak gdyby z kawą. Jest to dodatkowo cola zero i ona jest przepyszna. W sensie to jest tak, jakbyście połączyli smak coli z taką delikatną nutą kawy i po prostu dla mnie to jest hit. Jak ja to odkryłam tam, to kupowałam to po prostu hurtem, kupowałam parę ym, buteleczek, bo ona jest pycha i nie ma kalorii. I to jest najlepsze na świecie, połączenie coli i kawy i zero kalorii. Pycha. Więc jeżeli kiedykolwiek zobaczycie to w Polsce, jak gdyby nie zastanawiajcie się dwa razy, jeżeli lubicie i kawę, i kolę, bierzcie. Kolejna rzecz z kawą, ale nie jest to kawa. Cafe Rica, trochę jak Costa Rica. Ogólnie jest to likier kawowy. Wiecie, alkohol na bazie kawy i jest przepyszny. W sensie jest trochę mocny, ale jest naprawdę przepyszny, bo to jest taka słodka kawa, bez mleka, ale taka, wiecie, no super. Ogólnie bardzo dobrze to smakuje i ma mega fajne opakowanie, bo to jest e, butelka szklana, taka ciemna, zapakowana właśnie w taki jurtowy woreczek jakby. Bardzo fajna pamiątka, jakby będę piła powoli. Jeszcze z kawą mamy związane produkty takie dokawowe, ale stricte nie są one do jedzenia, tylko to są bardziej do przyrządzania kawy albo do wlewania kawy, więc to pokażę Wam później. A teraz przejdę do czekolady. Z czekoladą jest bardzo podobnie jak z kawą, czyli też są rodzinne farmy, które mają swoje jakieś tam drzewka kakaowe. Zresztą robiłam Wam tour po takiej farmie kakao, na której pokazywałam Wam, jak rośnie kakao, jak się jak gdyby przygotowuje do zrobienia czekolady i na tejże farmie robiłam własną czekoladę i przywieźliśmy ze sobą parę tabliczek. Ta czekolada wygląda tak. Jest jak gdyby też ręcznie pakowana na tej farmie. Spójrzcie tylko, jak to cudownie wygląda. Tutaj są leniwce. To są cudowne leniwce. Nie wiem, czy widzicie, ale uważam, że to jest mega, mega cute. No nic szczególnego, jakby nie jest to super wyszukane opakowanie, ale jest to własnoręcznie zrobiona czekolada. Jest tu siedemdziesiąt procent ziaren kakao, trzydzieści procent cukru. I w tym jest też tłuszcz kakaowy, ale jak gdyby w ziarnach kakao jest tłuszcz, więc ogólnie super prosty przepis, a czekolada jest super. Jest inna niż te sklepowe, bo to jest po prostu innej jakości, wiecie, ziarno kakaowe. Czyli to jest czekolada numer jeden i oni zwykle jak robią czekoladę, to robią właśnie takie minimum sześćdziesiąt procent kakao. Dochodzą nawet do stu procent. Możecie kupić czekoladę, która ma sto procent kakao, zero cukru, zero jakichś takich innych dodatków, tylko po prostu czekolada sto procent. Hit, ale dla mnie niezjadliwa. Dla mnie jest po prostu tak gorzka i tak mocna, że gdyby niestety ja się zatrzymuję na siedemdziesięciu. To jest mój maks. A więc przechodząc dalej, niektóre farmy robią też swoje dodatki do czekolady, czyli robią czekolady smakowe, ale takie, wiecie, bardziej naturalne jakby. I na przykład tutaj mam jeden przykład takiej czekolady, bo to jest czekolada, uwaga, z herbatą i takimi przyprawami korzennymi. Czyli mamy tutaj kakao, cukier, masło kakaowe, mleko, kardamon, cynamon, goździk, czarny pieprz, imbir i czarna herbata. Więc ogólnie to jest taka czekolada o smaku chai latte, więc jest bardzo fajna, tylko ta tabliczka na przykład ma sześćdziesiąt gram, ta ma chyba sto, to jest taka zwykła tabliczka czekolady, ale mam jeszcze mniejszą tabliczkę czekolady, bo to akurat wzięłam tak trochę bardziej na spróbowanie, bo to jest czekolada, która ma dwadzieścia pięć gram, więc jest malutka i nazywa się Three Kings, czyli jakby Trzej Królowie, i to dlatego, że to jest czekolada z cynamonem, kardamonem, jakąś jeszcze inną korzenną przyprawą trzecią, nie wiem co to jest, nuez moscada, na tyle hiszpańskiego dobrze nie znam. Jest to też jak gdyby taka właśnie czekolada własnoręcznie robiona przez małe farmy. To jest akurat siedemdziesiąt dwa procent kakao. Mam też z jeszcze mniejszej farmy takie maluteńkie czekolady. Wyglądają one w ten sposób, są siedemdziesięcioprocentowe obie, tyle że jedna ma w sobie pomarańcze. To są takie mniejsze czekoladki, ale tutaj też jest po prostu ogólnie składnik, to jest, są ziarna kakao i cukier, a tutaj ziarno kakao, cukier i pomarańcza. Jak gdyby trzy składniki. Da się zrobić czekoladę z dwóch składników albo z trzech składników. Przypomnijcie sobie, jak patrzycie na czekoladę w sklepie i widzicie pięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden składników. Ludzie, nauczcie się robić czekoladę, wystarczą dwa składniki i to jest czekolada. I ona jest zjadliwa i jest dobra. Wracamy jeszcze do kakao i ogólnie tego, że pokazywałam wam proces powstawania czekolady, to mam tu coś, z czego się robi czekoladę. Po angielsku się to nazywa cacao nibs, a po polsku nie wiem, czy to się po prostu nie nazywa pokruszone ziarno kakao, które zostało poddane już procesowi dwóch czy trzech fermentacji, suszenia i prażenia. I wtedy to ziarno się kruszy na takie grube kawałki, bo ogólnie ziarno samo w sobie ma takie już kawałeczki i to jest takie totalnie bez żadnych dodatków gorzkie i jest mega intensywne w smaku, a używa się tego głównie do pieczenia, jogurtów, jakichś deserów, jako taki, wiecie, dodatek takiej gorzkości i intensywności kakao. I aż się zaczęłam ślinić, bo to jest pyszne. Natomiast to się nie rozpuszcza, to nie jest czekolada, to jest ziarno kakao, czyli jest po prostu twarde, trochę jak orzechy, takie wiecie, Ziarno kakao. Więc jeżeli jeszcze tego nie znacie, to na pewno możecie to kupić online. Natomiast to po prostu wiem, że jest z lokalnej farmy tam, gdzie byłam, więc jest eko, bio, organic, the best, rodzinna firma. Polecam. Okej, tutaj było dużo gadania, dlatego że to były naprawdę takie intensywne przeżycia, rodzinne spotkania, farmy i w ogóle, ale mam też produkty, które były kupione normalnie w sklepie i nie mają zbyt długiej historii. Natomiast po pobycie na Kostaryce mam wrażenie, że jestem w stanie gadać o kawie i czekoladzie bardzo długo, więc przepraszam Was za to, ale przejdę teraz do rzeczy kupionych w sklepie. Mówiłam Wam, że Kostaryka jest krajem kawą i czekoladą płynącym, ale też fasolą rosnącym. Proszę bardzo, czarna fasola Labrador. Jak gdyby czemu, Aga, kupujesz fasolę? Dlatego, że to jest trochę inna fasola niż u nas i nie byłam pewna, czy jak gdyby po powrocie dostanę taką fasolę. Oni jedzą ją na każdy posiłek, na śniadanie, na obiad i na kolację. Minimum. Jak gdyby minimum. Trzy posiłki dziennie, zawsze fasola z ryżem. Serio. I nazywa się to gallo pinto. Ja nigdy nie byłam fanką fasoli, natomiast to, jak oni ją przyrządzają, to jest coś zupełnie innego i jest po prostu pysznutka. Kolejną rzeczą ze sklepu, która jest trochę dziwna, nazywa się to chan. Wygląda w ten sposób i wyobraźcie sobie, że to jest coś podobnego do nasion chia, ale to jest co innego. To też są nasiona, które jak wrzucicie do wody, to jak gdyby tak pęcznieją, robią taką otoczkę żelową, ale one mają smak. Oni używają tego do robienia napojów i dowiedziałam się, że chan jest tylko z rejonu Ameryki Środkowej i chyba może z jakiegoś kawałka Ameryki Południowej, ale ogólnie w Europie tego po prostu nie ma, a mi bardzo zasmakowało, więc kupiłam sobie takie ziarna. Kolejna rzecz, bez której żaden Kostaryńczyk, Kostarykańczyk, a ja Kostarykańczyk, nie wyobrażałby sobie gotowania, to jest salsa Lizano. Pomyślcie sobie o naszym Maggi. To jest właśnie Maggi Kostaryki. Lizano to jest firma najpopularniejsza w ogóle ever na Kostaryce z produktów takich, wiecie, do gotowania. Oni to dodają do wszystkiego. Do sałatek, do gotowania, do zup, na przykład do fasolek. No wiecie, Maggi Kostaryki. Wracając do fasoli. Kolejna rzecz, która jest z fasoli i znowu jest w torebce, taki dip właśnie z fasoli. Tyle, że to jest fasola, która była już poddana obróbce, zmielona na masę i jeszcze w dodatku z ostrością, więc to jest taka ostra pasta z fasoli, która jest przepyszna i możecie jej używać do smarowania tortilli, możecie używać jako dip do chipsów, ogólnie ma bardzo dużo zastosowań i ja po prostu tak bardzo ją pokochałam, że kupiłam parę opakowań takiej fasoli. Kolejna rzecz w torebce, którą kupiłam, marmolada z guawy. U nas nie ma guawy dostępnej, natomiast ona jest w Azji, w Ameryce Południowej, w Ameryce Środkowej, chyba nawet w Australii też. Ogólnie dosyć popularny owoc, bardzo smaczny Ale oni tutaj dodają bardzo mnóstwo cukru. Każda marmolada jest u nich bardzo słodka, bo oni w ogóle uwielbiają słodkie. Gdyby dżem z guawy jest najpopularniejszym dżemem, jaki używają, czyli jak kupujecie ciastka w piekarni z wypełnieniem, to najprawdopodobniej będzie to guawa albo ananas, bo jest tego dużo i jest to dobre. Kolejna rzecz kupiona w sklepie, to jest już bardziej taka przekąska. Tą kukurydzę odkryliśmy zupełnie przypadkowo w takim zapyziałym małym sklepiku i kupiliśmy taką malutką paczkę na spróbowanie, a potem się okazało, że to jest najlepsza kukurydza ever, bo to jest coś pomiędzy popcornem a kukurydzą ekspandowaną, pokryte karmelem. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, czyli trochę jak nasza na przykład pszenica ekspandowana, wiecie? Jest to pyszne. Kolejna rzecz kupiona w sklepie. Znowu rzecz z kukurydzy, tylko tym razem na słono. Są to takie jakby okrągłe biszkopty, okrągłe krakersy bardziej, słone, na bazie mąki kukurydzianej, ale uwaga, z serem. I to jest bardzo dobre. Trochę twarde, ale bardzo smaczne. Wiecie, takie serowo, kukurydziane chrupki, tylko nie nasze flipsy, tylko chrupki takie twarde i pyszne. Kolejna rzecz, chipsowy party mix. Ale nie myślcie sobie, że to są zwykłe chipsy. Spójrzcie na to opakowanie i powiedzcie, czy to wygląda jak zwykłe chipsy? Nie. Macie tutaj z tyłu wszystko pokazane. Pierwsza rzecz to są chipsy z yuki. I yuka to jest przepyszny korzeń, trochę jak nasze ziemniaki właśnie, że można gotować, można smażyć. Potem kolejne są platany maduro, takie warzywne banany, czyli one nie są do jedzenia na surowo, trzeba je przetworzyć, właśnie poddać obróbce cieplnej, więc to jest jak gdyby taki słodki chips, ale nie smakuje jak nasze chipsy bananowe. Mm-mm. Kolejna rzecz to jest malanga i nic mi to nie mówi, ale ogólnie to jest też kolejny korzeń. W smaku nie ma nic specjalnego, ale jest dosyć popularna. I ostatni to jest platano verde, zielony platan. Można powiedzieć niesłodki banan, taki właśnie warzywny, ziemniaczany banan. O, takie cztery różne rodzaje chipsów tutaj są, więc to jest taki party mix Ameryki Południowej i Środkowej. To, co jeszcze kochają na Kostaryce, ale nie na całej, tylko głównie na tej karaibskiej stronie, to ostrość, pikantność, spicy food. Miałam okazję kupić domowe sosy i też takie sosy sklepowe. Więc moim sosem sklepowym jest chilero. Chilero nazywają coś, co jest jak gdyby pikantne, ale też ma w sobie na przykład cebulę, czosnek, jakieś takie, wiecie, trochę przyprawy. Jest napisane, że jest wysoce pikantne i jest to sos zrobiony z papryczek habanero. I mam jeszcze dwa sosy, które były robione domowo. Tam właśnie bardzo dużo ludzi robi swoje sosy, więc to było super. I jeden z nich w ogóle nawet nie ma etykiety. To wygląda jak śmierć. I to rzeczywiście jest śmierć. Jak tego spróbowałam, to jest to cholernie pikantne, na zasadzie mega pikantne, ale też ma mnóstwo fajnego smaku, bo ona jest taka trochę dymna, więc tak jak ktoś by najpierw prażył, w sensie na grillu na przykład te papryczki, a potem zrobił z nich sos, więc on jest przepyszny, ale bardzo ostry. Drugi sos, który też jest ze strony karaibskiej, Jest mniej pikantny, ale ma bardzo ciekawy smak, bo jak widzicie, jest to sos z marakui. Są tu ostre papryczki, ale jest też marakuja. No i też widać, że ta etykieta jest jak gdyby robiona domowo, na zasadzie wydrukuję na drukarce domowej, wytnę i przykleję to taśmą klejącą. I jeszcze u tej samej pani, u której kupiłam właśnie ten sos z marakui, kupiłam ocet z bananów. Vinagre de banano. To jest normalnie fermentowane, tak jak my robimy ocet z jabłek, to oni fermentują banany. I rzeczywiście ma taki delikatny, bananowy zapach, ale oni go właśnie używają do sałatek, do marynowania mięsa, ogólnie tak jak my. Więc się mega zajarałam i go też kupiłam. I teraz Wam pokażę taką rzecz, która Was bardzo zadziwi. Bo powiem Wam, że mam cukier trzcinowy, którego nigdy nie widzieliście. Wytężcie swoje oczy, bo here we go. Tak wygląda cukier trzcinowy w swojej najsurowej, najsurowszej postaci. W ten sposób wygląda, no, nie oszukujmy się, obrzydliwie i dosyć niepokojąco na zasadzie, co to jest za obrzydliwa kulka jakiejś masy. A powstaje ona w ten sposób, że po prostu bierzecie trzcinę cukrową, wyciskacie z niej sok i potem ten sok po ususzeniu wygląda w ten sposób. Ten cukier ma delikatnie owocowy smak. On jest tak dobry, że w Ameryce Środkowej i w Ameryce Południowej po prostu przyrządza się z tego napój, czyli rozpuszcza się to w wodzie i się to pije. A wyobraźcie sobie, jakbyście mieli u nas pić wodę z cukrem. Dobre? Niedobre. Przez przypadek poznaliśmy osobę, która miała własne drzewko cynamonowe i pozwoliła nam zebrać korę tego drzewka, żebyśmy mieli własny, świeży, organiczny i najlepszy na świecie cynamon. Mówiłam, że przejdę z powrotem do tematu kawy i pokażę Wam coś, co uwierzcie lub nie, jest związane z kawą. To jest zaparzarka do kawy, typowo kostarykańska. Jak to się dzieje, że to jest zaparzarka do kawy? Już Wam pokazuję, ale weźmie udział w tym ta skarpeta. Pozwólcie, że Wam otworzę. Tada! I teraz tęże skarpetę wkłada się tutaj od góry, do niej nasypuje się kawy, a potem przelewa tutaj gorącą wodę, a pod spodem jest kubek. Tak wygląda najbardziej tradycyjna metoda parzenia kawy na Kostaryce. I najlepsze jest to, że tego się nie myje. W sensie można to tylko spłukać wodą, żeby resztki kawowe wypłukać, ale ogólnie tego się nie myje, dlatego że w tej skarpecie zostaje bardzo dużo smaku. I ogólnie mówi się w teorii, że im starsza skarpeta, im więcej kaw przelanych, tym lepsza. Więc ogólnie jak widzicie taką brudną, styraną skarpetę na czymś takim, to wiecie, że się dobrze wysłużyła i że kawa będzie pyszna. Kolejny handmade. Znalazłam pana, który rysował obrazy i malował mini obrazy na kubkach. Ja w ogóle kocham miniaturki, jak wiecie, więc jak zobaczyłam to, to myślałam, że umrę z zachwytu. To są miniaturowe Kubeczki metalowe, które są własnoręcznie malowane. Są taką świetną pamiątką z Kostaryki, przepiękne i do espresso idealne. I teraz, jak mnie znacie, jeżeli oglądaliście już moje poprzednie haule, to wiecie, że zawsze staram się przywieźć kubek ze Starbucksa. I tak samo było i tutaj. Na Kostaryce ogólnie chyba nie ma Starbucksa nigdzie poza San Jose, czyli poza stolicą. I właśnie jak wylatywaliśmy z San Jose, to poszłam jeszcze do Starbucksa po mój zasłużony kubek. Leniwiec i kawa i tukan i w ogóle nurkowanie, jakieś rekiny, wodospady, więcej kawy i banany. Środek mi się nie za bardzo podoba, jeżeli chodzi o kolor, natomiast te grafiki są naprawdę przepiękne i będą mi się kojarzyły z tymi wszystkimi rzeczami, które robiłam na Kostaryce. I teraz została ostatnia kategoria przed ubraniami i to będą takie pamiątki typu do powieszenia, do podarowania komuś i tak dalej. Nie mogłam się oprzeć, żeby nie kupić tego. Obraz, tyle że nie tak malowany ręcznie, tylko to jest print. Taka Kostaryka jedzeniowa w jednym i to mi się mega spodobało, więc stwierdziłam, że sobie kupię i oprawię w ramkę. Jak wiecie, ja też zawsze kupuję magnesy i udało mi się dorwać naprawdę oryginalny magnes z Kostaryki. Dlaczego on jest oryginalny? Bo spójrzcie dokładnie, on jest ze skóry. To jest skórzany magnes z wytłoczonym herbem Kostaryki, takim jak gdyby, wiecie, herb. Nie flaga, tylko herb. I jest po prostu przepiękny, jest tak oryginalny i taki inny, że nie mogłam się oprzeć, żeby go nie kupić. Kupiłam jeszcze inne magnesy, kupiłam dużo naklejek, kupiłam dużo pocztówek, jakieś bransoletki, ale to wszystko przeznaczyłam na rozdanie dla Was, właśnie z okazji wypuszczenia tego kreatywnego dziennika podróżnego, więc jak gdyby część tych pamiątek poszła do Was. I teraz w takim razie przejdę do ubrań, do ostatniej kategorii, ale nie będę ich zakładać, bo jak gdyby ten film miałby dwie godziny, więc chyba że będziecie chcieli bardzo oddzielny haul, więc wtedy zrobię Costa Rica try on haul, to piszcie, ale ogólnie teraz Wam będę pokazywać. Zacznę może od t-shirtu i jest to taki t-shirt. Może Wam się kojarzyć z pewnym logo, natomiast to jest de Puerto Viejo i to jest jedna z miejscowości na karaibskiej stronie Kostaryki, która bardzo, bardzo zapadła w pamięć, w sensie, że jest taka mega fajna, w sensie to jest bardzo fajna okolica, więc właśnie mam taką pamiątkę z tej okolicy, z Puerto Viejo, czyli jakby starego portu. Kolejnym t-shirtem też właśnie z regionu karaibskiego jest taki oto t-shirt, niby zwykły w sensie, bo szary i co w nim specjalnego Aga, ale tutaj jest taka fajna ośmiornica, a z tyłu, patrzcie tylko na to, ryba. I przy okazji jest napis Karaiby. Teraz przejdę do takich trochę bardziej eleganckich koszulek i jak zobaczyłam tą, to po prostu nie mogłam się oprzeć. I jest to koszulka w banany, bo jak wiecie, uwielbiam banany. Oczywiście nie te nasze jakby polskie, które można dostać, tylko takie banany z drzewa. Koszulka bananowa, taka Bardzo letnia, ona jest, jak widzicie tutaj, taka wiązana, jest bardzo przewiewna, taka mega fajna, serio, ona jest taka cute, bo tu ma falbaneczki, przecudowna. Ja ogólnie, jak zauważyliście, nigdy nie noszę koszul, to nie jest mój styl, ale jak zobaczyłam tą, to pomyślałam, mmm, ciekawe, przymierzyłam i miałam takie na zasadzie super. Wygląda ona tak. W ogóle z przodu jest troszeczkę krótsza, a z tyłu jest dłuższa, więc na przykład jak nosicie shorty, o, jak miałam shorty na sobie, to z tyłu było akurat do końca shortów, a z przodu było jeszcze widać jak gdyby zamek. Więc to jest mniej więcej taka długość i rękawki są takie jakby trochę ścięte, jak widzicie. Natomiast print jest też boski, bo tu, jak widzicie, są ludzie i to są ludzie z tej miejscowości, w której kupiłam tą koszulkę, dlatego że dziewczyna, która była właścicielką tego sklepu, była też projektantką i ona sama robiła zdjęcia tym ludziom i potem wrzuciła to na koszulkę, więc to jest niesamowite, dlatego że mam po prostu tutaj trochę wspomnienia, taką pamiątkę z tego danego miejsca. To teraz jeszcze zanim pokażę ostatnią koszulkę, to przejdę najpierw do dołu, bo tutaj mam coś, czego też zwykle nie noszę. Spódnica, tyle że długa spódnica i ja zwykle długich spódnic nie noszę, bo jestem mała, ale ta spódnica tak pięknie wyglądała, bo ona tutaj ma rozcięcie i jak się idzie, to to wygląda przecudownie i ma naprawdę piękny krój, super zwiewna, bardzo fajna na lato. I teraz przejdę do tej kolejnej bluzki, bo to jest bluzka, która akurat bardzo dobrze pasuje do tej spódnicy i to jest taka bluzka typu, wiecie, mleczarka. Ona tutaj ma sznureczki, które można ściągać z przodu, jak gdyby ten, ten przód bluzki można ściągać, a tutaj z tyłu jest po prostu tak, wiecie, taka gumkowana, tutaj ma takie bufiaste rękawy, więc to do tego wygląda po prostu super. Bardzo mi się spodobało, więc jak gdyby kupiłam i spódnicę, i bluzkę, ale to nie jest tak, że to był zestaw. Jestem w szoku, że mam długą spódnicę, to jest chyba moja druga długa spódnica w życiu. I teraz pokażę Wam jeszcze jeden dół. Na wieszaku wygląda to w ten sposób, czyli trochę jak, jak szarawary, jak hajdawery. Spodnie z szeroką nogawką i z niskim stanem, bo jak gdyby tu jest ten stan. Natomiast one są rozcięte po bokach, więc jak się idzie, to one jak gdyby falują tak na wietrze i pokazują nogi. Po prostu to wygląda tak super. I jeszcze ten print jest też taki bardzo, taki plemienny trochę. Bardzo mi się to spodobało, więc stwierdziłam, że wezmę te spodnie, mimo że na początku miałam takie, nie, nie lubię tego typu spodni. Ale jak je założyłam, jak się przeszłam, to było takie wow. Ostatnia ubraniowa rzecz to sukienka. I jest to sukienka, która, uwierzcie mi, że na wieszaku nie wygląda specjalnie, ale jak się ją założy, to wygląda super, dlatego że no, no taka, no co tutaj specjalnego, nie? Że góra jest taka, taka tutaj zabudowany dekolt, bez rękawów, tutaj jest jakby ściągacz w pasie, przód jest krótszy, a tył jest dłuższy. Z tyłu ma otwarte plecy, bo tutaj wszystkie z tych ciuchów są przygotowane na temperatury typu trzydzieści stopni, duża wilgotność, ale jak się ją założy, to ona bardzo pięknie tutaj w pasie tak odcina Tutaj się robi taka lekka bufka, po prostu wygląda to naprawdę super. Z tego co pamiętam, to to jest akurat print z drzewa, na którym siedzą leniwce najczęściej, bo one mają takie jedno drzewo, które ma takie palczaste liście i one bardzo lubią te liście. I to jest właśnie po prostu print zrobiony z tego drzewa. Wydaje mi się, że o, tutaj nawet widać te liście. Bardzo mi się to podoba, bo nosząc tą sukienkę będę miała takie drzewo z leniwcami. Widziałam leniwce. Serio, leniwce są super. Super sukienka, mam nadzieję, że mnie w niej zobaczycie na Instagramie na przykład, w ogóle w którymś z tych ciuchów. Dawajcie znać potem na Instagramie w komentarzach na zasadzie hej, to jest spódnica z filmu, albo hej, to jest sukienka z filmu, ja oglądałam, oglądałam, oglądałem, oglądałam, oglądaliśmy. Jak widzicie, kocham przywozić ze sobą pamiątki różnych rodzajów, czy to jedzenie, czy to po prostu skarpeta. Pamiętajcie, że jeżeli jeszcze nie widzieliście tego dziennika, to koniecznie musicie zobaczyć film, w którym pokazuję wszystko i tłumaczę w ogóle skąd się wziął pomysł i tak dalej. Polecam w prawym górnym rogu, a tymczasem dziękuję Wam, że jak zwykle byliście ze mną w tą środę piękną i do zobaczenia w kolejną, równie piękną. A na kanale Beauty filmy jak zwykle w każdy piątek. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie obejrzyjcie sobie któryś z tych dwóch filmów po prawej do wyboru, do koloru. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, nie będę oceniać, ale stwierdzę, że to nie fajnie i trzeba nadrobić, to możecie kliknąć w moją okrągłą twarz tutaj. Polecam. Dziękuję. Do zobaczenia.